Witam, cześć, siemanko, dzień dobry. O poranku, 6 kwiecień, niedziela, już jest 7:14. Podsumowanie pomiarów redukcji zrobiłem. Jest już dostępne na kanale. Później chcę nagrać obszerne podsumowanie poprzedniego tygodnia. Jak dzisiaj wieczorem też już będę, powiedzmy, miał taki dzień treningowy zakończony, bo planuję zrobić zarówno bieganie na bieżni z 20-25 minut i żeby spalić te 400 kilokalorii na bieżni i też żeby zrobić też trening siłowy, żeby był trzeci zrobiony po wczorajszym treningu siłowym wieczorem, który robiłem, na którym byliście na live'ie. Trwał 2 godziny, można powiedzieć. Nie czuję żadnych bóli mięśniowych, no nic nie odczuwam, żebym trenował. Lekkie może takie zmęczenia, aczkolwiek może to brak jest jakiejś tam godzinki snu. Tylko że no, te treningi nie będą dla mnie już takie, powiedzmy, męczące, uszkadzające mięśnie, gdzie będę czuł te bóle mięśniowe, bo nie ma ciężkiej pracy, a biceps siedzi 40 cm w łapie, mogę powiedzieć, szczególnie prawej, bo lewa to będzie trochę mniejsza. Lewa to 39, prawa 40. Sylwetka jak wygląda, to już fajnie widać na tym dzisiejszym podsumowaniu, na tym shorcie, który już jest na kanale dostępny dla Was. No, dochodzi powoli opalenizna. Skóra jest ciemniejsza, także już też tutaj jak to aparat łapie barwę, można powiedzieć, ciała, skóry, tak samo opalenizna delikatna i już jest ta sylwetka lepsza. Także tak to wygląda. Tu jeszcze Wam pokażę, jeżeli mam możliwość zielonego ekranu wrzucenia, to Wam pokażę moje przemiany ogólnie, jakie to były, tylko muszą mi się zdjęcia załadować. Coś to długo trwa tutaj na tym telefonie, być może dlatego, że jest dużo zdjęć. A nie wiem, czy te będą... O, tutaj jest coś takiego. Jak to sobie zobaczycie, to na tym kanale nie ma ściemy, na tym kanale dowiesz się wszystkiego o odżywianiu, regeneracji, aktywności fizycznej. No i pomogę też Ci na tym kanale schudnąć. Tutaj zmiana sylwetki dla Ciebie będzie przyjemnością, bo ja Ci wszystko wytłumaczę, co masz mieć w moich filmach, wszystko się dowiesz, co masz robić, żeby sobie schudnąć. Filmy poukładane w odpowiednie playlisty, żebyście działali w konkretnym celu. I taką sylwetkę, jak tu widzicie, można wypracować. 2018, 19, 21 i 24. W 2021 roku ta sylwetka była najlepsza. Dzień dobry. Była ta sylwetka najlepsza, dlatego że opalenizna była też dobra. No i tam wykonałem naprawdę ciężką pracę, gdzie było widać efekt tej pracy, no, w postaci umięśnienia. Ja Wam powiem, że porównywalna waga była w 2024 roku, czyli od 2021 do 2024 za dużo tych mięśni nie zbudowałem. No działając naturalnie, to musimy naprawdę pilnować kilku aspektów. Przede wszystkim dobrze, ciężko trenować, żeby uszkadzać te mięśnie, a później dbać o regenerację w postaci odżywczej diety, jak i odpowiedniej ilości snu. U mnie najgorzej właśnie to wszystko wygląda z tym snem, dlatego też mogę no nie za dobrze się regenerować. Tak to wygląda. Będę się niedobrze regenerował i będę też słabiej budował masę mięśniową, gdzie no częste treningi, ja Wam powiem, trenowanie 6 razy w tygodniu, na każdym treningu skupiam się na innej partii mięśniowej, na konkretnej partii mięśniowej, ale i tak inne partie mięśniowe pracują na tych treningach, czyli poniekąd nie jest do końca zregenerowana jest na przykład, nie jest do końca zregenerowana klatka, ale Fajnie wszystko wyglądało, dopóki mi rosół nie wykipił. Tak to wygląda. Skupię się na jednym, to nie przypilnuję drugiego, ale nic. Nie pierwszy raz i pewnie nie ostatni, że rosół wykipiał. To nie pierwszy raz i nie ostatni. Zobaczymy, czy idzie szumowinkę zebrać. Coś tej szumowiny jest, ale nie jest dużo też. Tak pilnowałem, żeby nie wykipiał. Jak nagrywałem shorta z pomiarami, miałem na delikatnym gazie, ogniu. Przyszedłem tutaj, zwiększyłem sobie ogień, no ale że byłem zagadany do kamery i jeszcze córeczka była, to się bardziej skupiałem też na tym, żeby córeczki nie było widać. No i wykipiało. Ale nic się nie stało, będzie dobrze. W tym momencie, jak już rosół się zagotował, zawrzał, dorzucę sobie warzywa. Cała mieszanka warzyw. Dziękuję za kciuki do góry. Jest tu ktoś na czacie? Pisze ktoś coś na czacie, czy nikt nic nie pisze? Chciałem Wam jeszcze wafle pokazać, bo akurat mam. No ale Nie udało się. Teraz trzeba wziąć sobie, gdzie jest odpowiedni garnek, żebym sobie ugotował makaron. Gotuję sobie 100 gram makaronu. Jeszcze mi trochę zostało. Bo tutaj jest taki makaron z odżywką białkową, jak dodałem odżywkę białkową waniliową. I smak jest waniliowy, trochę słodki ten makaron. Tu jest makaron z naturalnym białkiem, także on nie jest słodki. Teraz woda gorąca. I tak to wygląda. Teraz trzeba, Wojtek siemanko, trzeba teraz przypilnować makaronu, żeby mi makaron nie wykipiał. No. I tak. Tu jeszcze raz Wam chcę pokazać, jakie sobie wafle zajadam. Kupuję w Niemczech z tej firmy Alnatura. To są wafle z soczewicy. One mają makroskładniki: tłuszcz 1 gram, węglowodany 58, błonnik 5,4 grama, 27 gram białka, 0,5 grama soli. To są, powiem Wam, najlepsze pod kątem makroskładników z soczewicy.
Drugie miejsce w mojej klasyfikacji mają z ciecierzycy wafle Kirscherbsen i tutaj jest 30% mąki ryżowej już dodane i tłuszczu mają 5 gram, węglowodanów 61 gram, błonnika 9,3 grama, 19 grama białka i 0,49 grama soli. Trzecie miejsce z Orkisza wafle. I tu mają 1,9 grama tłuszczu, 61 gramów białka, tego węglowodanów, 11 gram błonnika, 20 gram białka, 0,01 grama soli, czyli soli tu praktycznie nie ma. I najgorsze, pewnie wziąłem przez pomyłkę wafle ryżowe, których ja nie kupuję i nie jem tych wafli ryżowych. I makroskładniki są następujące: 3,2 gramy tłuszczu, czyli powiedzmy, że z tych wszystkich no nie ma tego tłuszczu najwięcej ryż, bo ciecierzyca jest najtłuściejsza, bo ma 5 gramów, ale też tam jest 30% mąki ryżowej, także ten ryż też się składa na to. Węglowodanów 77 gram, czyli bardzo dużo tutaj jest węglowodanów. 3,7 grama błonnika. Mało błonnika jest, w innych jest w granicach 9 gramów błonnika, no chociaż tutaj w soczewicy jest 5,4, także tutaj w ryżowych jest najmniej błonnika i 8,7 grama jest białka. A tutaj w tych innych waflach poniżej 20, no soczewica ma 19, ciecierzyca ma 19 gram białka, orkisz ma 20, a soczewica 27 gram białka. Czyli w soczewicy są tak jakby najlepsze te wafle. One tak smakują, powiedzmy, może nawet trochę nie za dobrze, nie za smacznie na początek, ale jak się przyzwyczaisz, to później, no wiadomo, ja traktuję tutaj wafle, produkty w diecie bardziej, żeby były odżywcze niż smakowały, nie? No i 0,01 soli, także praktycznie też soli nie ma, sól naturalna z tego produktu. Tak to wygląda. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Jak nie, to kończę, bo już żonka z córeczką wstała, także no nie będę tutaj nagrywał, jak już one będą 35 lat.
Oski, prześwietlisz sobie kanał, będziesz wszystko o mnie wiedzieć. Pod kątem takiej zmiany sylwetki, budowania naturalności, działania. To wszystko się dowiesz. Ja pokazuję, co robię i jak ktoś będzie, no powiedzmy, powtarzał to, naśladował, z obserwacji mojego kanału, moich filmów działał, wyciągał wnioski, działał, no to będzie miał efekty, nie? Troszkę mało ludzi. Nie wiem, czy śpią reszta, czy co. Stałych widzów nie ma. Włosy odstają, no ale włosy rosną. To jest właśnie to. Musicie być gotowi na to, że jak robicie, nad czymś pracujecie, a chcę zobaczyć, jak najdłużej uda mi się zapuścić włosy, żeby zobaczyć, jak to też z włosami długimi się funkcjonuje. Później je obetnę sobie oczywiście. Być może będzie tak, że jak przyjdzie cieplej na dworze, no to będzie mi za gorąco i je zetnę i nie zapuszczę na jakieś tam dłuższe. No też zobaczymy, jak będę fajnie, śmiesznie wyglądał. Poniekąd to jest też takie działanie, gdzie no uważam, że nie zaszkodzi mi pod kątem zdrowotnym. Gorzej by było, jakbym zatłuszczał się specjalnie, nie wiem, gromadził 30% tłuszczu na swoim ciele, po to, żeby później zrobić redukcję, odchudzanie i Wam pokazać, jak się odchudzać. To ja wolę się odchudzać już od maksymalnego zdrowego poziomu tkanki tłuszczowej 20, redukować to do 10. Jest to już taki cięższy proces, bo łatwiej jest od 30% schudnąć do 20, jak od 20 do 10. Jest to cięższy proces, tym bardziej, że no ja działam naturalnie, dlatego tutaj no trzeba zadbać o ten deficyt kaloryczny, trzeba zadbać o regenerację, no i też trzeba dietą pilnować, żeby nie przejadać tych kalorii, żeby nie nakręcać, jak to się mówi, zapotrzebowania smaków na jakieś wysoko przetworzone, niezdrowe jedzenie. Dobra, ja kończę. Do następnego. Zostawcie subskrypcję, pooglądajcie inne filmy, komentujcie, jak macie pytania, zaglądajcie do opisów filmu. Tam są wszystkie też informacje odnośnie innych filmów, takich wartościowych filmów, co oglądnąć, jak i też linków do moich mediów społecznościowych. Także trzymajcie się, miłego dnia, pozdrawiam, hej.